Zawodnicy w klatce, a więc rozpoczynamy rundę pierwszą.
Spokojnie, Szymek. Nie śpiesz się, nie śpiesz. Dobrze.
Spokojnie, spokojnie.
Do siatki, do siatki.
Wracaj go do siatki. Wracaj go do siatki. Wracaj, uważaj na nogi, uważaj na nogi, żeby nie...
Nie daj się obrócić, nie daj się obrócić.
Panowie, reszta schodzi na stoisz, Aleks, utrzymujesz, utrzymujesz pozycję na spokojnie. On nic stąd nie zrobi. Uważaj na nogi.
Trzymaj, trzymaj.
Praca, panowie.
Dobrze, dobrze trzymasz. Spokojnie.
Kolana, kolana, próbuj kolana.
Kolana ci niczego nie zrobi.
Nie da się.
Utrzymujesz, utrzymujesz, Aleks. Nic nie zrobi te kolana, to nic nie boli. Nie, nie dalej. Widzisz? Na spokojnie, Aleks, teraz broń tą
Nie uderzaj w tył głowy. Uważaj z kolanami. Panowie, praca.
Dobrze, dobrze. Nie pchaj się, uważaj na trójkąt, uważaj. Ustabilizuj sobie teraz.
Nic nie robi, nic nie robi, nic to nie jest nic.
Spokojnie.
Klinczuj sobie spokojnie, trzymasz gardę, Aleks, cały czas. Cały czas trzymasz Cały czas.
Pracuj, pracuj.
Dobrze.
Uważaj na nogę, uważaj.
Dobrze.
Daj się do niego.
Trzymasz, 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 cały czas, cały czas trzymasz. Nic się nie dzieje.
Nogi wyżej, nogi wyżej,
Nic się nie dzieje.
Staraj się, Szymon, uderzać z góry.
Nic się nie dzieje.
Dobrze. Pracuj troszeczkę.
Nic się nie dzieje.
Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz. Pracuj z góry, pracuj cały czas.
Sklinczuj mu tą prawą rękę. I utrzymuj mu tą prawą rękę. Bliżej tą prawą rękę gdzieś tam. Nie, nie podchodź, nie podchodź wyżej.
Czekaj.
Ale skręć się, kręć się, do niego, kręć się.
Do niego, do niego.
Chodź, chodzisz.
Do niego, na niego. Odpychaj go. Trzymaj, trzymaj. Obkręć go, obkręć teraz. Ciągnij go, ciągnij.
Nie, nie daj mu wejść na siebie! Nie daj mu wejść!
Dobra, teraz wepchaj nogę mu pod pachę i palce do góry.
Nie daj wejść! Nie daj wejść!
Wepchaj nogę pod pachę i palce do góry.
Uważaj, Szymon! Przerzuć go! Trzymaj go cały czas tą nogą! Trzymaj go cały czas nogą!
Zrzuć jego nogę!
Odpychaj mu!
Zrzuć jego lewą nogę! Lewą nogę zrzuć!
Odpychaj mu!
Zrzucaj ją!
Dobrze, i rozciągaj go teraz!
Zrzuć jego, dobrze! I teraz pod niego!
Pociągnij go!
Zrzuć jeszcze raz i wchodzisz!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Ale zrzuć jeszcze raz tą nogę!
I teraz go połóż, pociągnij tą nogę!
Zrzuć palce, palce do góry, Aleks!
Nie daj mu złapać swojej, nie daj mu złapać!
Wpychasz tą nogę i palce do góry!
Dobrze, teraz...
Wepchaj tą nogę, zrzuć tą jego lewą nogę, zrzuć ją, Aleks, zrzuć ją!
Dobrze!
Zrzuć tą lewą nogę!
Nie daj mu wyjść na siebie!
Nie pchaj się na to, nie pchaj. Nic się nie dzieje, sędzia.
Spokojnie, Szymon, spokojnie, nie spinaj się, nie trać siły.
Dobrze, dobrze. Dobrze i wychodź, wychodź tą nogą. Wychodź. Uważaj. Dobrze, dobrze.
Teraz za plecy mu!
Skręcasz się, cały czas się skręcasz do niego.
Szymon, nie daj mu się wziąć na siebie!
Dobra, dobra, jesteś za nim, jesteś za nim. Masz, masz, przełóż tą nogę, przełóż.
Szymon, odepchaj go, odepchaj.
Na spokojnie. Uderzenie, uderz w głowę. Uderz go w głowę.
Nie daj mu wejść na siebie, nie daj mu wejść!
Dobra.
Odepchaj go, odepchaj go i...
Dobra, masz, masz.
Odepchaj! Odepchaj! Nie daj mu wejść, nie daj mu wejść na siebie!
Ale uważaj.
Nie daj mu!
Uciekaj stąd, chodź, chodź na niego. Kręci się dobrze.
Dobrze.
Do góry, kręć. I wchodzisz do niego, do niego wchodzisz, Aleks.
Zablokuj go drugą nogą! Odpychaj go cały czas.
Do niego wchodzisz.
Odpuść już tą nogę, odpuść, wstawaj, wstawaj!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze! Ciśnij go, nie daj.
Przyjmuję.
Odbijaj nogi, odbijaj nogi! Uważaj!
Zepnij mu tą nogę.
Nie nachylaj się, Szymon, nie nachylaj się.
Łapiesz kartę i znowu to samo, przytrzymujesz mu prawą rękę.
Spokojnie, potrzymaj go teraz chwilę, kontroluj.
Aleks, przytrzymujesz mu prawą rękę i klinczujesz, cały czas klincz. Prawa ręka, żeby nie uderzał.
Spokojnie. Pół minuty jeszcze, pół minuty! Dobrze.
Na spokojnie, Aleks, na spokojnie.
Spokojnie, Szymon, teraz. Wszystko wygra.
Chodzi ci o prawej ręce, żeby cię nie uderzył. Musisz mu ją pilnować. Nic się nie dzieje, sędzia. Nic się nie dzieje.
Pracujemy, panowie. Spokojnie, Szymon, to już jest koniec.
Nic się nie dzieje. Dobrze, Aleks, ale pilnuj tej prawej.
I tak kończy się pierwsza runda tego czwartego pojedynku trzeciej podkarpackiej gali MMA. Przypomnę, że dziś wszyscy zawodnicy rozgrywają po dwa pojedynki po 5 minut, dwie rundy po 5 minut, a więc już za chwilę kolejne 5 minut przed nami. Oczywiście w czasie walki bardzo mile widziany jest gorący doping, który na pewno pomoże zawodnikom. Na pewno usłyszą wasz krzyk i brawa, a więc powoli rozpoczynamy rundę drugą.
Dobrze, dobrze.
Zobacz, do siatki i do góry go!
Uciekaj biodrami. Staraj się zbijać. Przełóż mu tą rękę tutaj, przełóż mu tą rękę, dobrze. I do góry go wypnij, dobrze, i do góry go. Dobrze, nie łap gilotynę, wybieraj mu rękę. Biodrami uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobrze!
Dobra. Aleks, skręcaj się, skręcaj się, do gardu, do gardu, skręcaj się!
Przyciśnij go tam!
Aleks, skręcasz się cały czas. Pracujesz nad tym, żeby... Pracuj nad gardą.
Dociskaj go cały czas, się męczy. Dobrze, dobrze, i lej, przejmij to rękę. Bijesz teraz,
Dobrze, dobrze, Aleks, dobrze, dobrze. Dobra, dobra, masz, masz. Masz teraz. Teraz się weź.
Dobrze.
Dobra, Aleks, nie daj, trzymaj mu jedną rękę. Trzymaj rękę, złap jedną rękę, Aleks. Złap mu rękę i nie daj.
Teraz góry. Bij, bij, dobrze. Trzymaj go, trzymaj. Chodź na plecy, chodź na plecy. Dobrze, dusisz teraz. Duś, duś, rozciągnij go bardziej.
I tak kończy się kolejna walka, a zwycięża ją... Dobrze wiecie kto? Szymon Bajor! Spartakus Rzeszów. Jeszcze raz głośne brawa dla obydwu zawodników, a przypomnę, zwycięża Szymon Bajor.
Szymon! Szymon!